W ostatni weekend graliśmy turniej charytatywny, zbierając pieniądze na Ewę, na jej rehabilitację i przebudzenie. Zresztą to nie pierwsza akcja w tego lata, bo przecież wcześniej były turnieje i dla, i dla Amelki, i dla Oliwki, wcześniej jeszcze dla Nadii. Lista, sami wiecie, że jest bardzo długa. I podczas tego typu sytuacji, kiedy mm, niejako chaos próbuje wedrzeć się w nasze poukładane życie, pytanie, które najczęściej się pojawia, to: a dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to nas spotyka? I akurat niedawno czytałem książkę Jordana Petersona, dwanaście lekcji na życie, gdzie on twierdzi, taką tezę stawia, że tak naprawdę wszystkie te em, tragedie, które nas spotkają, te e, wyzwania, które napotykamy w życiu, nie wymagają tłumaczenia. Bo jeśli spojrzycie na to e, szerzej, to niejako wyjściowym punktem naszego świata jest chaos. Takim ustawieniem domyślnym, jak w komputerze, jest chaos. Zostaw drogę bez naprawy, bez renowacji, a ona sama się rozpadnie. Zostaw swoje małżeństwo bez rozmowy, bez wyjaśnienia pewnych spraw, a prędzej czy później zobaczysz, że będzie separacja albo rozwód. Chociażby pokój, jeśli, no, sami wiecie, bałagan robi się sam, a to w sprzątanie trzeba włożyć dużo wysiłku. Więc jeśli to nie ten chaos wymaga pewnego zastanowienia, to co w takim razie? No, zastanowienia wymaga to, dlaczego ludzie pomimo tego chaosu nie poddają się. Dlaczego walczą? Dlaczego mimo wszystko stawiają czoła temu światu dookoła? I myślę, że odpowiedź, jedną z odpowiedzi znalazłem właśnie na, na, na turnieju, który graliśmy w zeszły weekend. Coś, co Amerykanie nazywają random acts of kindness, czyli takie losowe akty dobroci. Wspaniali ludzie, organizatorzy, rodzina, przyjaciele, którzy poświęcają swój czas i to wydawałoby się logiczne i, i naturalne. Ale oprócz tego ludzie, którzy nigdy Ewy nie spotkali, nawet nie widzieli jej na oczy, ale wystarczyło, że usłyszeli, że jest szczytny cel, że jest walka w dobrej sprawie i dołączali się, czy to finansowo, czy e, wrzucając coś, jakieś fanty dodatkowe, czy chociażby uśmiechając się i, i, i dobrym słowem wspierając całą akcję. Wydaje mi się, że wszystkie struktury ekonomiczne, społeczne, już nie mówiąc o politycznych, tak naprawdę nie są w stanie zastąpić tego jednego bardzo podstawowego, e, podstawowej reakcji człowieka. I wszyscy ci, którzy, czy to w ostatni weekend, czy w ostatnich tygodniach, czy miesiącach brali udział w tego rodzaju akcjach, piekąc ciasto, czy poświęcając własny czas, najdroższą z walut, e, w różnego rodzaju celach charytatywnych, pierwsze, co chciałem zrobić w tym filmie, to właśnie oddać wam cześć. Jesteście bohaterami, jesteście dla mnie takimi Spartanami, jak ci Spartanie, którzy stanęli w Termopilach, żeby, żeby zawalczyć z przeważającymi siłami. Podobnie wy staliście na linii między tym chaosem, który wdziera się w ten nasz świat, który wydawałoby się, że uporządkowaliśmy i próbuje go zniszczyć.
I ta moja metafora co do Spartan nie jest tak od czapy, bo oczywiście oni znani byli z tego, że walczyli, byli nieugiętymi wojownikami. I my też, każdy z nas stawia sobie w życiu cele i walczy o nie. Każdy ma swoją bitwę do rozegrania. Ale drugą rzeczą, która była charakterystyczna dla Spartan, to było to, że w drugiej ręce oni trzymali tarczę, którą chronili nie siebie, ale kompana z boku. I dlatego to tworzyło ten nierozerwalny łańcuch. Dlatego byli nie do pokonania. I podobnie my, mimo że cały czas wiemy, że każdy skupia się na swojej historii, bohaterem jest własnej, własnego życia, warto od czasu do czasu spojrzeć w lewo, w prawo, czy ktoś dookoła nas nie zbiera większego manta niż przypada średnia na nas wszystkich. Czy nie potrzebuje, czy nie, nie, nie upadł, czy nie ma chwili zwątpienia, nie potrzebuje tej tarczy, żeby go osłonić, żeby go podnieść na równe nogi. Z powodu oczywiście czysto osobistego, bo jeśli my pomożemy komuś dzisiaj, to na pewno ktoś pomoże nam, jeśli, albo raczej kiedy, ten chaos uderzy w nas. Ale druga sprawa to właśnie to, dlatego że siłą nas wszystkich jest ta solidarność, czy ta, ten, ten budowanie tego łańcucha. Łańcuch jest tak silny, jak poszczególne elementy, które go tworzą i dlatego nie możemy, nie możemy go przerwać. A, a dla was wszystkich, którzy aktualnie toczycie tą, tą walkę, tą, tą wojnę o, o życie nierzadko, nie poddawajcie się. Nie jesteście sami i, i wiedzcie, że, że dookoła jest mnóstwo ludzi, którzy są gotowi wam pomóc.